Ślepa bez okularów i nie widzę z daleka, zobaczmy. No, wygląda w miarę okej. To jest trochę tych efekt waginowych ust. Cześć kochani, kochane, witam Was serdecznie i zapraszam do nowego filmu. Byłam ostatnio w Polsce, oczywiście na święta i Nowy Rok i oczywiście zdarzyły się wyprawy do Inglota. Odwiedziłam chyba właściwie 3 różne Ingloty, zakupiłam kilka rzeczy, kilka zupełnych nowości i kilka rzeczy, które są nowościami dla mnie, ale jakby w ofercie Inglota nowościami nie są. Inglot to oczywiście przypominam, jak ktoś nie wie, to jest taka polska firma kosmetyczna, która w tym momencie można powiedzieć, że bardzo fajnie się rozwija na świecie. Niedawno został otwarty nowy butik, nowy sklep w Londynie na Oxford Street, czyli takiej jednej z głównych ulic handlowych. Są też butiki w Stanach, właściwie na całym świecie w tym momencie, także naprawdę super, łapki do góry. I oczywiście w każdej jakby takiej większej galerii handlowej w Polsce, wydaje mi się, jest przynajmniej jeden butik w tym momencie Inglota. Co ich wyróżnia, to na pewno, że są właśnie polską firmą, bardzo, bardzo długo na rynku i działają w tym takim systemie jak MAC, że mają wkłady. Można kupić cienie jakby chyba, nie, chyba nie można, ale można kupić niektóre rzeczy jakby w opakowaniach albo dokupić sobie kasetki, ale ogólnie rzeczy kupujemy we wkładach takich magnesikowych, dlatego też te są odrobinę tańsze niż jakby miały jakieś takie wypaśne opakowanie, że tak powiem. Niestety wydaje mi się, że ceny są już takie dosyć wyższe, to nie są ceny drogeryjne, dlatego też jak robiłam przegląd rzeczy takich drogeryjnych, ulubieńców jakby minionego roku, to bardzo mało znalazło się tam kosmetyków właśnie z firmy Inglot, dlatego że te ceny no jednak są dosyć wysokie. Nie za wszystko, ale ja pamiętam czasy, kiedy cień do oczu taki mało okrągły kosztował chyba 8-9 zł. W tym momencie, jeśli się nie mylę, one kosztują 15, są większe, no ale to jest 15 zł, czyli właściwie 2 razy więcej. Także ceny troszeczkę idą do góry, no ale tak jak mówię, w tym momencie firma jest na całym świecie. Też w krajach, gdzie zarobki są trochę inne niż na przykład w Polsce, więc też te rzeczy z Inglota są wtedy dla tych mieszkańców innych krajów też dużo bardziej atrakcyjne, znaczy wydają się im tańsze niż nam, chociaż Inglot ma inne ceny w Stanach i inne ceny w UK niż ceny są w Polsce, także i tak jesteśmy szczęśliwcami, że też te są szczęśliwcami, że te są trochę tańsze niż w innych krajach. Dobra, oczywiście rozgadałam się o niczym zamiast gadać. Od czego może zacznę? Może zacznę klasycznie od cieni, bo to jest coś, z czego wydaje mi się Inglot znany jest najbardziej. Zakupiłam dokładnie 6 cieni i teraz sprawdzę, czy one rzeczywiście wszystkie tyle kosztują, bo mam tutaj paragoniki ładne, czyli wszystko sama kupiłam.
Oto mam z Inglota w Bielsku Białej w Gemini, tu mam Inglot Galeria Krakowska, ale też odwiedziłam w Katowicach Inglota. Tak, każdy z cieni kosztuje 15 zł. W tym momencie te cienie dostępne są tylko w takich prostokątnych właściwie wkładach. Nie ma tych takich okrągłych już. Nie mam napisane, jaka tu jest gramatura niestety, a gdzieś pozbyłam się opakowań. Kupiłam różnych wkładów 6. Zacznę od takich bardziej fajnych brzoskwiniowych, bo teraz jest taki kolor trochę na topie, dzięki Too Faced. Mam kolor, czekajcie, bo mi się coś zdublowało. Mam kolor 361, o chyba tak będzie lepiej widoczny. Mam kolor 314 oraz mam kolor 312, numer 312. <clears throat> Tak one wyglądają. 312, a to są wszystkie trzy matowe. 312 jest zdecydowanie najjaśniejszy, taki neutralny na całą powiekę, znaczy dosyć ciepły na całą powiekę. Ten 314, ten środkowy, to jest taki bardziej kolor do ocieplenia. I 361 jest zdecydowanie najbardziej różowy z nich. Co ciekawe, spojrzałam w moją kolekcję, kiedy przyszłam do domu, to jest 312, ja już miałam 312 w mojej kolekcji, także to są 312. Co ciekawe jest, ten nowszy 312 jest odrobinę, odrobinę, subtelnie, ale jest inny niż ten stary 312, chyba to widzicie. To są obydwa niby te same cienie, cień do powiek Inglot 312, wszystko tutaj wygląda tak samo z tyłu. Ale widzicie, widać tą subtelną różnicę. Ten stary jest odrobinę jaśniejszy, ten jest taki troszeczkę bardziej intensywny, bardziej nasycony, ten nowszy, także. No ale jeżeli idziecie do Inglota albo do Maka i kupujecie po raz kolejny ten sam cień, to znaczy, że naprawdę jest w Waszym guście. Także tak wyglądają te takie urocze brzoskwinki. Jeszcze spróbujemy sobie zeswatchować. Najpierw 300, leci mi, 312. Koło niego zeswatchuję sobie tą 312, która jest w tej starej konsystencji, czy tamtej nowej, już nie wiem. Widzicie, no one są niemal identyczne, ale ta jest ciemniejsza, ta jest odrobinę jaśniejsza. No to jest niby ten sam cień, ale no są odrobiny inne. Takie friki makijażowe, jak pewnie wiele z Was rozpoznają takie rzeczy. Potem zeswatchujemy 314. 314 jest zdecydowanie bardziej pomarańczowa. I na końcu będzie 361, która jest zdecydowanie najbardziej różowym odcieniem. Także to jest 312 u góry, najbardziej pomarańczowa 314 i 361 u samego dołu. Bardzo fajne kolory, bardzo takie delikatne, ale mają trochę tego pigmentu, można je spokojnie sobie tutaj zbudować, bez problemu się blendują. No według mnie te cienie są akurat bardzo fajnej jakości, już używałam do makijażu, mam je też dzisiaj na oku, także zdecydowanie mogę je polecić, naprawdę bardzo fajne. No ale tutaj różnica jest dosyć ostra, nie? I mam jeszcze trzy cienie utrzymane w takich różach i fioletach zdecydowanie bardziej. To jest kolor 162, błyszczący z takimi brokatowymi drobinkami. On został wypuszczony w tej kolekcji takiej właśnie błyszczącej, coś tam shimmer, bla bla bla, nie wiem, nie tej ostatniej, tylko jeszcze takiej wcześniejszej.
Potem mam kolor 399, taka ładna, błyszcząca satyna, powiedziałabym. On nie jest bardzo metaliczny, ale jest zdecydowanie z połyskiem. Taki lekko fioletowawy, zgaszony, fajny do przyciemniania, bardzo ładny odcień. I jeden z nowszych kolorów z tej kolekcji What a Spice jesiennej 297, przepiękny, taki nasycony, fioletowy bakłażan, powiedziałabym go. Też mam go w tym momencie na oku, zresztą wszystkie te trzy cienie mam teraz, że tak powiem, na oku. No i tak, pojedziemy sobie znowu jeszcze raz po kolei. 162. To jest cień, którego też użyłam w tym, który został przeze mnie użyty w tym makijażu dzisiejszym. To jest taka ciekawa sprawa, bo on przypomina trochę cień duochromowy z Makeup Geeka. Pod tym względem, że widzicie, krycie nie jest bardzo mocne, ale jest taki dosyć ładny połysk. Jest taki dwukolorowy, powiedziałabym różowawo, lekko błękitnawy, ale taki bardzo subtelny połysk. Jest trochę dużo drobinek, które lubią nam opaść przy makijażu, także tutaj malując się tym trzeba uważać. Zdecydowanie bardzo fajny cień, tak na całą powiekę, na przykład ruchomą, na dzień, ładny, dosyć subtelny, różowawy, tylko trzeba trochę z nim uważać. Potem kolor 399 to jest taki klasyczny, powiedziałabym, inglot, klasyczna satyna, bez żadnych niespodzianek. Tutaj już krycie jest dużo mocniejsze, zdecydowanie widać ten kolor, widać ten pigment, ten połysk jest taki troszeczkę zimnawy, widzicie, są tamte cienie, ale nie chcą się zetrzeć. Ten kolor jest taki lekko zimnawy, no naprawdę bardzo fajny, porządny dzień, również można użyć jako jeden cień nawet na całą powiekę lub do takich bardziej skomplikowanych makijaży. Fajny, mięciutki, ten jest taki trochę bardziej suchy i taki bardziej problematyczny w nakładaniu, ten 162, i polecałabym go nakładać opuszkiem palca. A ten spokojnie albo palcem, albo też pędzelkiem, bo ten jest taki bardzo fajny, kremowy, bardzo, bardzo, bardzo przyjemny w pracy. I numer 297, to jest ten właśnie z tej kolekcji What a Spice, czyli tej takiej jesiennej. Tam były same maty, chyba 8 albo 10 odcieni. One wszystkie są niesamowicie napigmentowane i mają zupełnie inną konsystencję. No pigment to jest po prostu odlot, nie? To jest jedno dotknięcie, to jest takie posłoczowanie porządniejsze. No i jedno przejechanie, tak to wygląda. To jest absolutnie miazga, taka nowa formuła, z którą trzeba dosyć mocno uważać. Ja uwielbiam nabrać odrobinę tego cienia właśnie. I to jest coś, co mam też ciemniejszego na oku. I delikatnie sobie na przykład przyciemnić zewnętrzny kącik albo gdzieś tam w załamaniu, ale po prostu pigment to jest szaleństwo. Widzicie, jestem cała po prostu, cała w tym pigmencie w tym momencie. Jest tak mocny, także trzeba z nimi uważać. Powiedziałabym nie dla ludzi, którzy boją się intensywnych, ciemnych kolorów. Raczej do kombinowania z innymi cieniami, bo one są takie dosyć jednowymiarowe.
Ale nadają fajnej głębi, fajnych odcieni i nawet po rozblendowaniu one trzymają ten swój pigment, o, że tak powiem. Nie robią się takie jakieś szarawe, jakieś takie, tylko trzymają ten swój pigment. Polecałabym je bardziej osobom zaawansowanym, które wiedzą, jak pracować z bardzo napigmentowanymi cieniami i które wiedzą, jak te cienie blendować, bo mogą być właśnie te cienie bardzo problematyczne w blendowaniu. Jeżeli nałożycie ich za dużo w jednym miejscu, no to może być ciężko albo dużo się namachacie pędzlami, także raczej dla osób zaawansowanych. Rewelacyjny, świetna pigmentacja, ale produkt bardzo specyficzny, zdecydowanie inna formuła i taka bardziej woskowa, powiedziałabym, niż takie te klasyczne cienie z Inglota, bo te klasyczne one się jednak bardzo łatwo pigmentują, są takie dosyć pudrowe, takie, wiecie, łatwe do pracy, a ten jednak jak się przyczepi do skóry, to się trzyma. Ostatnio, kiedy też właśnie mówiłam o moich ulubionych, niedrogich, drogeryjnych bronzerach i rozświetlaczach do twarzy, nie wspomniałam o Inglocie, no bo tak jak mówię, te rzeczy tutaj są stosunkowo drogie, ale właśnie będąc ostatnio w Inglocie znalazłam dwie rzeczy, które nie były aż takie strasznie drogie, bo tylko sobie sprawdzę cienie. Są nowe rozświetlacze. Wypuścili nowe rozświetlacze do twarzy, 32 zł. Dużo, niedużo, to już sami możecie ocenić. Można kupić z jakiejś, nie wiem, My Secret za 15 zł, naprawdę niezły rozświetlacz, także z 32 to jest stosunkowo dużo dość, ale już róże z Inglota kosztują 20 zł. I co ciekawe, te róże, one niekoniecznie są w odcieniach tylko i wyłącznie jak róże, bo ten tutaj przyjemniaczek to jest róż. I on właśnie kosztował 20 zł, to jest kolor 75. To jest ten rozświetlacz 153. Także to są takie te klasyczne ich rozmiary, wiecie, jak mają róże i tak dalej, i tak dalej. Ale 75, jak na róż, powiedziałabym, że jest bardzo mocno bronzerowym, więc jeżeli lubicie takie jakieś jasne bronzery, to można iść sobie do Inglota posłoczować, zobaczyć. No 20 zł to nie jest aż tak taki duży wydatek, tak mi się wydaje. Bronzerów nie potrzebujecie w 50 różnych kolorach, także może jeden Wam się sprawdzi. Taki no dosyć jasny, ja bardzo lubię takie jasne róże, przepraszam, jasne bronzery. Także dosyć jasny, dosyć ocieplający cerę, może Wam się sprawdzić. Jeszcze z nim się za bardzo nie bawiłam, więc nie mam zbyt wiele do powiedzenia. Niestety te rzeczy z normalnych takich inglotowskich serii, one mają w składzie talk. Jeżeli kupujecie coś z serii HD, róże, pudry, cokolwiek, te takie pudry do konturowania, one są na bazie miki, także nie mają talku, jeżeli to jest dla Was istotne. Ten jest na bazie talku, ale jest to róż i kosztuje 20 zł, także spoko sprawa. Jeżeli chodzi o rozświetlacz, kolor 153, to jest to, co świeci się w tym momencie na mojej twarzy. Bardzo fajny. Wydaje mi się, że w kolekcji Inglota brakowało właśnie takich prasowanych, pudrowych, mocno błyszczących rozświetlaczy, bo to ma naprawdę bardzo, bardzo ładny blask. Ten kolor 153 to jest coś bardzo podobnego do Becky Champagne Pop. Czekajcie, tylko sobie sprawdzę i porównamy, bo w sumie jeszcze ich nie swatchowałam koło siebie. Ale kolor tak bardzo, bardzo, bardzo mi Bekkę przypominał. Dobra, tu będzie Bekka. Obok tego. No dobra, Bekka jest trochę bardziej złota.
Inglot jest taki troszeczkę bardziej, o, to jest Becca, to jest Inglot. Tutaj ten Inglot teraz wydaje się odrobinę taki chłodny, ale on taki nie jest chłodnawy, nie jest taki za chłodny. No, taki blask, powiedziałabym, bardzo, bardzo zbliżony, bardzo zbliżony specyfik. Ja używałam tego Inglota może z dwa razy, także no jeszcze nie mam jakiejś mega wyrobionej opinii. Wydaje mi się, że takie błyszczące drobinki są trochę większe niż w tym produkcie od Bekki, no ale to jest to, co tak jak mówię, świeci się w tym momencie na mojej twarzy i wydaje mi się, że blask jest dosyć ładny, dosyć przyjemny, no bardzo, bardzo fajny, bardzo fajny rozświetlacz o takim bardzo porządnym natężeniu błysku, że tak powiem. I potem tak, te wszystkie rzeczy oczywiście one nie przychodzą w żadnych kasetkach, tylko kasetkę sobie trzeba dokupić. Ja mam różne takie palety, mam z Morphe, ale te Morphe robię tylko na cienie okrągłe. Mam też inglotowskie takie z podziałkami, ale też bardzo lubię te inglotowskie paletki, one się nazywają Flexi, także zakupiłam taką jedną paletę. Ona była w cenie, one kosztują 33 zł, Flexi Freedom System. Opakowanie wielokrotnego użytku, bla bla bla. No i one po prostu tak działają, możecie tutaj włożyć jakiekolwiek chcecie produkty, że ona jest tutaj na magnes, także trzeba uważać, jak chcecie ją tak podnieść, to ich nie odczepicie, je trzeba przesuwać. Minus jest taki, że jak macie jakieś dziwne cienie, to ten magnes, który jest tutaj na rogu, może Wam się tego cienia przyczepić i po prostu odczepić jakiś cień, bo to jest tutaj na magnesiki. Ale ogólnie ja je bardzo lubię, bo też widzę, co mam w takiej paletce. Jak widzicie, tu mam i produkty Inglota, bo to są Ingloty, i mam Makeup Geeki, tu też jest Inglot, jakieś takie inne. No zmieszczą się tutaj bardzo różne produkty, także te paletki są po prostu dla mnie wygodne. I przez to, że to jest plastik, one są u mnie dużo bardziej wytrzymałe i trwałe niż te takie Z-Palette, bo te Z-Palette, one są z kartonu. I tutaj z przodu jest taki plastik, no taka plastikowa wkładka z takiego zwykłego, miękkiego plastiku, także one są naprawdę, no po jakimś czasie są ściachane. A takie paletki są niezniszczalne. Mam jeszcze białą, ale zdecydowanie wolę te czarne. Żałuję, że już nie mają tych takich fajnych kasetek, które kiedyś mieli z lusterkami, bo to była naprawdę super sprawa. No ale lepszy rydz niż nic. <laughs> Także kupiłam kolejną kasetkę inglotowską i będę sobie układać moje piękne kolorki. Rzeczy jeszcze takich zupełnych nowości. W zeszłym roku na rynku pojawiło się, zwłaszcza w takich firmach wysokopółkowych, bardzo wiele podkładów i takich sticków do konturowania, takich podkładów w sztyfcie. Między innymi Hourglass, taki bardzo drogi i bardzo kultowy podkład, który muszę kupić, ale wciąż mi szkoda po prostu na niego pieniędzy. Ja bardzo lubię ten stick z Make Up Forever, no bardzo wiele firm, Anastasia też ma swoje i tak dalej. No i Inglot również wypuścił swój podkład w sztyfcie. Nazywa się to podkład w sztyfcie Stick Foundation, omijać okolice oczu, <laughs> to już nie jest nazwa. I on kosztuje 79 zł, czyli znowu jak na polskie warunki dosyć słono. Wiem, że taki normalny podkład z pompką też kosztuje 79 zł. Produkt przychodzi po prostu w takim sticku.
Ja kupiłam w kolorze takim brązowym, mam go tutaj jako bronzer dzisiaj, bo pani w Inglocie poleciła mi ten produkt głównie właśnie nie jako podkład, bo się pytałam, czy to jest bardziej taki stricte podkład, czy coś do konturowania. Ona mówi, że właśnie nie, że ona tego używa głównie do konturowania i tak się bardzo fajnie sprawdza. Takich bardzo jasnych odcieni, których można użyć jako podkład, jest niewiele, chyba z 3 albo 4, to bardzo dużo jest właśnie takich różnych kolorów do konturowania. To był taki najjaśniejszy i potem jest dużo takich naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ciemnych, więc dla osób o ciemniejszej karnacji, o ciemnym kolorze skóry, to może być bardzo fajny produkt właśnie. A jedna rzecz, która mnie bardzo zastanowiła, że to jest produkt do konturowania. Pani mi tam w Inglocie powiedziała, że to jest taki bardzo ładny, zimny kolor. Natomiast kiedy sobie przejechałam po ręce, no przepraszam bardzo, z całą miłością i z całym szacunkiem, ale ten kolor kolorem zimnym absolutnie nie jest. Zwłaszcza po takim rozblendowaniu, no widać, że to jest bardzo ciepły odcień. Porównam sobie tutaj do, czekajcie, Chanel, tej mojej bazy ulubionej, La Soleil Tan de Chanel, bo w sumie jeszcze nie swatchowałam koło siebie. Ona jest bardzo ciepła, o tym wszyscy wiedzą. O. No, ciekawy, ciekawy, bardzo zbliżony, bardzo zbliżony, już Wam pokazuję. To jest Chanel, to jest Inglot. Chanel jest może odrobinę jaśniejsza, odrobina taka bardziej na żywo żółtawa. Inglot jest odrobinę bardziej pomarańczowy, trochę może ciemniejszy powiedziałabym. Już to tak palcem trochę ciężej się blenduje, bo Chanel po prostu blenduje się cudownie. I Chanel jest też taki bardziej żelowy, miękki w konsystencji, a czy miękki taki, no po prostu bardziej miękki ten produkt jest. Natomiast Inglot taki duży, bardzo twardy, taki bardzo woskowy ten produkt i troszeczkę ciężej się go blenduje, ale już próbowałam go blendować i wyblendować się go da. Także widzicie, produkty są dosyć zbliżone, jeszcze się z nimi pobawię. No Chanel ma taki troszeczkę więcej takiego błysku, no Inglot taki bardziej czerwonawy. Ale jeszcze się z Inglotem pobawię i zobaczę, na ile jest jakby substytutem albo zamiennikiem dla mojego ukochanego produktu z Chanel, bo nie ukrywam, że to jest cholernie droga sprawa. No ten stick z Inglota tani nie jest, ale zdecydowanie jest tańszy niż Chanel wciąż. Także no, to jest numer 109, jeżeli nie wspomniałam. On ma 12 miesięcy od daty otwarcia ważności. No i to jest niby podkład, ale tak jak mówię, pani polecała mi go głównie właśnie jako rzecz do konturowania. Będę dawać Wam znać co i jak. Zobaczymy. Potem rzeczy do ust. Zakupiłam kredkę do ust. To jest konturówka do ust taka wykręcana. Jej tutaj dostajemy 3 gram. O, czy ona ma tutaj... O, ona ma z tyłu taką temperówkę, nawet nie wiedziałam. Kolor to jest kolor 318. I znowu tutaj strasznie się zdziwiłam, bo to jest taki produkt, który wrzuciłam tam gdzieś przy kasie do koszyka, tak już w ostatnim momencie, a potem patrzę na rachunek i kosztowało to 33 zł, także drożej niż taki duży rozświetlacz. To jest, wiecie, bo rozświetlacz Wam starczy na lata, a taka kredka dosyć szybko zejdzie, zwłaszcza że to są tylko, tak jak mówię, to jest 3 gram tego produktu, także tyle, nie? Tyle dostajemy tej kredki. To naprawdę nie jest dużo.
No te rzeczy w tych takich wykręcanych tym są naprawdę drogie. Tak samo taka kredka jest do brwi, która też jest super w takim srebrnym opakowaniu. Ona też jest cholernie droga i też właśnie jest ten sam problem, że jest dosyć mało produktu, także tutaj nie wiem, ja sugerowałabym, <laughs> jeżeli ktoś z Inglota mnie ogląda, żeby po prostu jakieś wkłady do tych rzeczy produkować, bo ja podejrzewam, że większość pieniędzy, które płacimy za ten produkt, to jest po prostu koszt tego opakowania. Niestety. Kredka jest naprawdę super, używam już jej kilka raz, taki bardzo ładny baby pink kolor, dosyć długo się trzyma, nie mam nic do zarzucenia, bardzo przyjemnie jej się używa, natomiast 33 zł to według mnie jest za dużo za ten produkt, po prostu, szczerze zupełnie. I potem zakupiłam w końcu płynną szminkę, tę taką Inglot pomadka w płynie HD Matte. Ja mam kolor 21 i te szminki matowe z Inglota kosztują 45 zł. Czyli znowu nie jest to zdecydowanie mało, broń Boże, ale w sumie to jest około 8-9 funtów, więc to też porównując do innych takich szminek to nie jest jakoś strasznie dużo. Jeffree Star chyba kosztuje około 18 w tym momencie funtów, także no wiecie. 21 to jest to, co mam w tym momencie na ustach, używam jej może z 3 razy, także to nie jest jakaś bardzo rzetelna opinia. Zapach to jest taki jak te wszystkie produkty do ust Inglota. Teraz tak, aplikator jest dosyć mały, jest taki dosyć twardy, taki inny całkiem niż na przykład właśnie Jeffree Star. Jest taki twardy. Produkt jest bardzo, powiedziałabym, lejący się, bardzo taka wodnista konsystencja. To nie jest coś, co daje uczucie takiego pluszu, kremu, jak takie na przykład szminki w tej takiej formie z Nyxa. To jest taki bardzo... Taka, na ustach zostaje nam taka bardzo, bardzo cienka warstwa tego produktu. Także ten taki twardy aplikator nakłada tej szminki minimalną ilość, co jest dobre, bo też nie ma po co nakładać za dużej ilości tych liquid lipstick, bo nie o to chodzi. I produkt, gdy zasycha, czuć go odrobinę na tych ustach, bo wszystkie matowe szminki, matowe produkty będzie na tych ustach czuć, bo one po prostu wysysają z nas jakby życie i wodę. Także czuć, że coś mamy na ustach. Natomiast ja nie czuję jakiegoś mega dyskomfortu, nie mam czegoś takiego, o Matko Boska, zaraz mi te usta odpadną. Jest spoko. I w tym momencie ja już jadłam z tą szminką tosta z jajkiem i z awokado, także trochę było tłusto. Nałożyłam ją po raz kolejny i wydaje mi się, że wygląda ok, chociaż jestem ślepa bez okularów i nie widzę z daleka. Zobaczmy. No, wygląda w miarę ok. To jest trochę tych efekt waginowych ust, czyli tych takich szminki wchodzącej w zmarszczki na ustach, ale to będzie zawsze przy matowych produktach. Ale jest ok i fajnie, że da się jakby dołożyć przez tą właśnie bardzo taką wodnistą, taką thin consistency po angielsku się to mówi, czyli taką cienką konsystencję, właśnie nie jest taka tłusta, nie jest taka musowata, jest taka bardzo cienka warstwa się robi, dlatego też można dołożyć następną.
Pigmentacja jest ok, nie ma szału, ale też ten kolor jest bardzo jasny. No to jest to, wiecie, nie ma całkowitego krycia, ona nakłada się nierówno, ale przy jasnych odcieniach mi to w ogóle nie przeszkadza. Nie miałam ciemnych, dlatego właśnie, że bałam się, że ta pigmentacja mi tutaj nie wystarczy i ja też ostatnio jakoś nie chodzę za bardzo w ciemnych odcieniach. No a 44-45 zł za ten taki produkt ciemny, w którym nie chodziła, to jest w ogóle bez sensu. Dajcie mi znać, jak sprawują się ciemne, ale ta jasna jak najbardziej ok. Jestem pozytywnie zaskoczona, bo spodziewałam się, nie ukrywam, większej masakry na ustach, bo ja nie jestem największą na świecie fanką takich matowych produktów, ale to póki co jest naprawdę ok. Będę nosić częściej i z pewnością dam Wam znać co i jak. I ostatnia partia produktów, czyli, że tak powiem, akcesoria do makijażu. Ja jestem fanką jednego pędzla z Inglota 6SS. To nie jest nowość u mnie w kolekcji, ja go używam bardzo, bardzo często, bardzo go lubię. I zauważyłam, że jest dosyć podobny taki koleżka i on się nazywa 4SS, czyli tak naprawdę jest to starszy, bardziej przypasiony, większy brat tej naszej 6SS. Stwierdziłam, że zakupię, zobaczę co i jak. Ten pędzel kosztuje 44 zł, ten 4SS. Jest to dosyć duży pędzel, nie ukrywam, naprawdę on taki jest jak moja powieka, jest naprawdę spory, naprawdę spory. Można nim dosyć fajnie nałożyć tak błyskawicznie produkt na całą powiekę, rozblendować jakieś tam. Świetnie mi nałożył właśnie rozświetlacz. Jeżeli macie małe policzki, to nawet myślę, że do różu Wam się może przydać, żeby puder pod oczy sobie nałożyć. No myślę, że u mnie będzie miał bardzo wiele zastosowań, bo ta wielkość jest taka po prostu inna, jest taka niecodzienna, jest taka właśnie, patrzcie, mam cokolwiek. Nie wiem, no to jest Wayne Goss numer 14, no widzicie, jest taka ta wielkość. No jest dużo mniejsza od tego, ale czekajcie, jest jakiś taki makopodobny. To jest jakaś podróbka Maka 2.17, chyba Hakuro, czy coś tam, Maestro, sorry. No ale to jest mniej więcej rozmiar jak Mac 217. Oczywiście od Maca 217 jest dużo większy, ale już od pędzla do różu stricte jest no, dużo mniejszy. Także taka dziwna, przejściowa, nietypowa wielkość, więc stwierdziłam, że go poużywam. Nie jest za miękki, jest dosyć taki sztywny. To włosie jest też takie dosyć długie. No zobaczę, zobaczę, może się do jakichś ciekawych, może śmiesznych rzeczy będzie sprawdzał. Nietypowa wielkość. I ostatnie akcesorium i ostatnia właściwie rzecz, którą kupiłam, to jest szczoteczka do makijażu. Szczoteczka do makijażu, czyli taka śmieszna rzecz, która trochę wygląda jak szczoteczka do mycia zębów, a troszeczkę jak szczoteczka do mycia twarzy. Szczoteczka ta była dosyć droga po raz kolejny. Ona kosztowała 65 zł. Nie aż tak źle, no bo wiecie, szczoteczki czy tam pędzel do makijażu to jest coś, co jeżeli jest dobrej jakości, będzie z nami przez lata i diametralnie zmieni jakość naszego makijażu. Nawet jakieś kijowe produkty nakładane dobrym pędzlem czy tam dobrymi gąbeczkami naprawdę zyskują. Także stwierdziłam, że sprawdzę, zwłaszcza że tam pani właśnie z Inglota polecała mi użycie tej szczoteczki, a czy właściwie tego podkładu w sztyfcie z tą szczoteczką, żeby właśnie nałożyć ten podkład i wyblendować trochę tą szczoteczką.
Wiem, że jakby styl tych szczoteczek został zapoczątkowany przez firmę Artis, to oni tam mieli te oval brush. Ja się cały czas szykuję do zakupu jednej z tych szczoteczek, ale nie mogę się zdecydować i tak mi to wisi, wisi w powietrzu. Na pewno jak będę miała Artis, to porównam naszego Inglota, także no, nie mogę ich do siebie porównać, ale przy samym kontakcie z tą szczoteczką ona jest niesamowicie miękka i ona jest tak przyjemna i fajna. Nawet sprawdziła mi się do tego, żeby sobie rozblendować trochę korektor pod oczami, tylko trochę się boję, bo ona trochę ciągnie tą skórę i nie chcę za bardzo ciągnąć tej skóry pod oczami, trochę, wiecie, freak, już starość, nie radość. Ale do wyblendowania tego tutaj produktu tutaj fajnie bardzo się sprawdził, nie było żadnych absolutnie problemów. Mówiłam o tej szczoteczce, zanim mi się przerwało nagrywanie. Także bardzo fajnie wyblendowała mi ten produkt, jest bardzo miękka i przyjemna. Ciekawe jest to, że tutaj ten jakby trzonek w tym miejscu jest dosyć taki elastyczny. Także ona przy pracy, jakby przy blendowaniu się tutaj odrobinę wygina. Trochę się obawiam, czy nie zacznie się wyginać właśnie za bardzo. Tutaj jest taka gumowa, że dobrze się ją trzyma, ale właśnie to jest takie dosyć mocno ruchome, także fajnie, fajnie to pracuje przy blendowaniu. Na pewno ciekawy produkt, na pewno fajnie, że gdzieś tam dążą i podpatrują trendy i to, co się dzieje w światku makijażowym, także no, będę też jej również używać na dłuższą metę i sprawdzę Wam, znaczy będę jej również używać i dam Wam znać, jak się sprawuje na dłuższą metę. Dajcie mi znać oczywiście, jeżeli używałyście co i jak. I to wszystko w sumie z moich zakupów. Dostałam jeszcze próbki tego podkładu HD Perfect Cover Up Foundation, którego testy właśnie robię, który mam w tym momencie na twarzy, zresztą i rozświetlacz, i bronzer, i wszystko, co mam na twarzy, to jest Inglot dzisiaj. Także to jest to. Dajcie mi oczywiście znać, co myślicie o tych produktach, bo ja, no tak jak mówię, to jest haul, więc każdej z tych rzeczy użyłam przynajmniej raz, ale to nie są jeszcze takie jakieś rzetelne moje opinie, niczego już tak strasznie, strasznie, strasznie nie polecam, w sensie, że wiecie, nie kierujcie się jeszcze, bo to nie jest recenzja taka, wiecie, to jest tylko haul, wiecie, co chcę powiedzieć. Na pewno rozświetlacz jest rewelacyjny, fajnie, że można dorwać taki produkt brązujący w cenie różu, czyli 20 zł. Produkt do ust jest dosyć ciekawy, no ale będę jeszcze testować i dam Wam znać co i jak. Cień jak cienie, cienie jak zawsze w Inglocie są fajne. No i kasetka, bardzo wygodna sprawa i myślę, że niewiele firm ma takie kasetki w swojej ofercie, zwłaszcza takie porządne, plastikowe, bardzo, bardzo je lubię. Raz jeszcze, dajcie znać, co myślicie o tych produktach. Bardzo dziękuję za oglądanie i do zobaczenia znowu. Pa!
Zostaw lajka, Ciebie to nie zaboli, a mnie da dużo szczęścia. Dzięki, pa pa!